Drodzy mieszkańcy gminy Szemud, nadchodzi czas Bożego Narodzenia. W Szemudzie, tutaj przy naszym Placu Niepodległości, pojawiła się szopka, a to oznacza czas pewnego wyciszenia, bo już za kilka dni narodzi się Jezus Chrystus i będziemy świętować w tym roku dłużej, bo będzie jeszcze niedziela po świętach. Życzę przede wszystkim zdrowia, spokoju, żeby znaleźć czas na podsumowanie tego specyficznego roku 2020, który właśnie już w tej chwili mija, gdzie może niektórzy mieli więcej czasu na spotkania rodzinne, może więcej czasu mieli na pewną zadumę, zastanowienie się nad życiem, nad swoim postępowaniem. Życzę Wam dobrych prezentów. No, w końcu jest to gwiazdka i młodsi, i starsi na to czekają. Także dużo prezentów dla naszych dzieciaków z terenu gminy Szemud, dużo uśmiechu. Nôlepi mie to wëchòdzy pò kaszëbskù. Wszëtczégò, wszëtczégò bëlnégò wama, mieszkańcë, żëczimë na te nadchòdzącé swiãta Bòżégò Narodzeniô. Swiãta i pò swiãtach, jak to mówią, bo szybko one miną. Kończy się rok 2020. Chciałbym na nadchodzący nowy rok, 2021, przede wszystkim życzyć dużo zdrowia, żeby w końcu pandemia ustała, żeby jak najmniej ludzi chorowało, żebyśmy mogli się cieszyć światem, który nas otacza, żebyśmy w gminie Szemud mogli różne eventy, wydarzenia dla Was między innymi realizować, żebyście mogli uczestniczyć. No ale cóż, przed nami jest dużo niepewnego. Nie wiemy, co będzie za miesiąc, co będzie za pół roku, ale szczerze, jako gospodarz gminy życzę dobrego 2021 roku, gdzie mamy czas, no, kolejnego lockdownu, który rząd ogłosił, a mianowicie od świąt poprzez cały rok, ferie zimowe, które będą dosyć specyficzne, ale pilnujmy się. Ci, którzy, a coraz więcej nas jest, wiedzą, co ta choroba oznacza, w jaki różny sposób ta choroba zostawia po sobie piętno na niektórych. Sporo osób mimo wszystko, no, nie doczekało właśnie świąt czy nowego roku 2021. Pilnujmy się, pilnujmy się. Jest to okres pandemii. Nie wychodźmy z domów, jak nie ma potrzeby. Spotykajmy się naprawdę w ograniczonym tylko gronie, żeby doczekać przede wszystkim tej wymarzonej szczepionki. No i cóż, jeszcze raz zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia na 2021 rok.